Cześć moi kochani, tu Kaśka.
I Ola.
A to jest nasz najlepszy wakacyjny program w ESKA TV, czyli oczywiście Summer City.
Dzisiaj bardzo wyjątkowe Summer City, ponieważ poplotkujemy sobie o kompleksach gwiazd.
Poznacie również pikantne szczegóły anatomiczne.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hit na czasie. Jeżeli chodzi o kompleksy gwiazd, to teraz będzie o Kate Moss, która ma podobno tragiczne kolana. Podobno wystają z nich jakieś dziwne kostki, są zawsze posiniaczone i są okropne. Czyli każda osoba, która robi zdjęcia Kate Moss i potem bierze się za retusz tych zdjęć, najpierw musi zacząć od zrobienia pięknych kolan.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Nad Morze Czarne nadciąga sztorm. Na pewno to będzie niesamowite przeżycie i nie omieszkam wam opowiedzieć później, jak to wyglądało. A teraz przypominam, że na Facebooku jest dostępna aplikacja, która się nazywa Wakacyjna Mapa Polski. Wrzucacie tam zrobione przez siebie zdjęcie z jakiegoś fajnego zakątka Polski i raz w tygodniu jedna osoba może wygrać starter playa na kartę i telefon Sony Xperia. Może to akurat będzie ktoś z was.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Jennifer Aniston ma żylaste stopy.
I uwaga, Jennifer nienawidzi ich z dwóch powodów. Pierwszym powodem jest to, że kiedy ktoś popatrzy na jej stopy, od razu domyśla się, ile aktorka ma lat, a ma ich niemało.
No właśnie, no i to chyba bardzo nieestetycznie wygląda i być może nawet to jest bolesne, skoro tyle tych żył na jednej stopie.
No właśnie, i ja słyszałam, że jak tam krew ci w tych żyłach takich płynie, takich mocno rozszerzonych na nogach i to boli i to jest obrzydliwe.
No to musi chodzić cały czas w kozakach wobec tego. Aczkolwiek kiedyś widziałam jej zdjęcie w sandałkach i zastanawiam się, ile to musiało być lat temu, skoro ona się tak tego wstydzi.
Na pewno bardzo dużo. Oglądacie program Summer City w ESKA TV, Hity na czasie. Paznokcie Dody to kolejna sprawa, o której musimy wspomnieć w naszym dzisiejszym programie, a mówimy o defektach gwiazd. Doda ponoć ma najbrzydsze paznokcie w całym polskim showbiznesie. Co więcej, bardzo często są poobgryzane. Fuj. I do tego ma jeszcze poobgryzane skórki albo je wyrywa. Fuj, po prostu nawet nie mogę o tym mówić, bo dla mnie to jest obrzydliwe, ale rzeczywiście muszę potwierdzić tą ploteczkę, bo nieraz widziałam jakieś zdjęcia i na nich paznokcie Dody wyglądały naprawdę obrzydliwie. Ugh.
Oglądacie ESKA TV Hity na czasie, a to jest program Summer City. Maja Sablewska zapytana, jaki jest jej największy kompleks, odpowiedziała, że ma, uwaga, za długie nogi. Nie wiem, co to jest za kompleks, szczerze mówiąc, bo każda zdrowa kobieta przy zdrowych zmysłach marzy o tym, żeby mieć piękne i długie nogi.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Kolejne miejsce w naszym notowaniu największych kompleksów gwiazd zajmuje wędrująca włochata brodawka. Do kogo należy?
Do Gosi Andrzejewicz, bo ja nie wiem, czy się przyjrzeliście, ale ona na początku miała tutaj brodawkę, potem zniknęła ta brodawka tu, pojawiła się tu, a ostatnio pojawiła się w pewnym programie śniadaniowym i już w ogóle nie miała żadnej.
Tak jest. Tak. Tak. Ale pojawia się brodawka czy Gosia Andrzejewicz?
<laughs> Nie, nie, nie. Gosia Andrzejewicz bez brodawki, bądź jeżeli to jest wędrująca brodawka, to być może ona jest w jakimś innym miejscu.
Ciekawa jestem, czy rzeczywiście ją usunęła, czy powędrowała gdzieś na przykład w dół pleców.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Kasiu, czy ty wiesz, co łączy Lady Gagę i Natalię Siwiec?
Mam nadzieję, że nie talent wokalny. Tego bym nie przeżyła.
Właśnie, że nie talent, bo myślę, że jednak Lady Gaga no śpiewa, bo to chce robić, ale być może Natalia Siwiec okaże się, że też potrafi śpiewać. Nigdy nic nie wiadomo.
No dobrze, ale wiem, do czego dążysz. Pewnie do jakiejś części ich ciała, która jest generalnie brzydka i...
Jej nie lubią. I to jest ich kompleks.
Tak.
I to jest celulit.
No tak, no ale wiesz, Natalia Siwiec ma idealne ciało, pokazuje je w różnych magazynach, całkiem goła jest.
Właśnie, właśnie.
To wiadomo, że wtedy wchodzi w grę retusz, ale wiesz, jest coś takiego jak lipoliza i generalnie skoro ona ma tyle kasy, bo ma męża milionera, no to mógłby jej zafundować taką lipolizę. W końcu, wiesz, może...
Wiesz co, ja właśnie tak nie wiem do końca, bo ja wiadomo, no, poznałam Natalię Siwiec, ale ona wtedy, słuchajcie, była raz w spodniach, a potem była w długiej sukience, więc nie jestem w stanie potwierdzić, czy ona rzeczywiście ma ten celulit, ale trochę nie chce mi się w to wierzyć, bo ona jest taka drobniutka i jednak ten celulit tam by był.
Ach, no tak, no raczej. Różnie to bywa, wiesz? Słyszałam, że różnie to bywa, naprawdę. Nawet Natalia Siwiec, Olu, może mieć jakiś defekt. Wiem, że trudno ci w to uwierzyć, ale naprawdę może.
I może skorzystać z lipolizy. Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Jeżeli chodzi o kompleks Cameron Diaz, to cierpi ona na płaskopupie. Ja bym to raczej nazwała, że po prostu nie ma pupy i rzeczywiście ona zawsze jakoś tam próbuje ukryć, że ta pupa niby jest, choć tak naprawdę jej nie ma. Ale jak to mówi moja koleżanka, lepiej nie mieć biustu, a mieć pupę, bo biust zawsze można sobie zrobić, a z pupą trochę gorzej.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Ciekawych ploteczek dotyczących anatomii gwiazd ciąg dalszy. Teraz ta chwila należy do Paris Hilton, której stopa ma rozmiar 42. To mniej więcej tyle, ile ma stopa mojego taty. A mój tato jest naprawdę dużym facetem. Muszę wam powiedzieć, że Paris Hilton sama projektuje i tworzy sobie te buty, ponieważ bardzo ciężko jest znaleźć ładne szpilki w rozmiarze 42.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Kolejna gwiazda, którą bierzemy na tapetę, to Kristen Stewart.
I okazało się, że Kirsten strasznie wstydzi się swoich uszu, które ponoć są wielkie, ale to jeszcze nic.
Odstające jeszcze.
Jeszcze odstające, ale to też jeszcze nic.
Bo?
Bo kiedy chodziła do szkoły, to wołali na nią Dumbo.
Dumbo, no tak, jeszcze wtedy na przykład nie było Kubusia, Puchatka i Hefalumpów, bo wtedy mogliby na przykład ją nazywać Hefalump.
Tak, ale ona zdecydowanie była dla wszystkich swoich znajomych Dumbo.
Ale to jest prawda, ona zawsze chodzi w rozpuszczonych włosach.
Ja chyba raz ją tylko widziałam związanych.
A myślisz, że teraz jak przychodzi taki kryzys z racji tego, że zdradziła Roberta, to ona myśli o tym, że ona ma odstające uszy? Bo ja bym nie myślała o tym w ogóle.
Wydaje mi się, że teraz ma chyba jednak większy problem. Większy nawet niż jej uszy.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Natalia Wodianowa ma krzaczaste brwi. Słuchajcie, ja sobie tego nie mogę wyobrazić, bo jedyną osobą, jaką znam i ma krzaczaste brwi, to jest Stanisław Tym. Ale wyobraźcie sobie, że Natalia kiedyś się bardzo tego wstydziła, dopóki jej menadżer nie stwierdził, że z tego można zrobić atut. No i to stało się jej znakiem rozpoznawczym, ale mimo wszystko powiem wam, że jakoś Natalia Wodianowa z krzaczastymi brwiami mi się nie kojarzy.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hity na czasie. Nikt nigdy do tej pory nie widział stóp księżnej Kate Middleton. Już wam mówię dlaczego. Ponoć ma tak brzydkie stopy, że się ich wstydzi. Krzywe palce, wrastające paznokcie, no i haluksy. Dlatego księżna stara się zakładać takie buty, żeby nie było widać tych wszystkich defektów. Oglądacie program Summer City w ESKA TV Hit na czasie. Starcze dłonie to jest kolejny defekt gwiazd. A kto ma takie stare dłonie?
Sarah Jessica Parker, Aneta Kręglicka i do tego wszystkiego jeszcze Madonna. Ale ja nigdy nie słyszałam o żadnych zabiegach, które odmładzają dłonie.
Powiem ci tak, jak chodziłam do podstawówki, to przyszła do nas pielęgniarka i rozmawiała o takich różnych kobiecych sprawach i powiedziała, <laughs> tak, i powiedziała na przykład, że dłonie kobiety starzeją się najszybciej, a żeby powstrzymać to starzenie, to trzeba, uwaga, uwaga, ugotować ziemniak, obrać go ze skórki i tą skórkę ziemniaczoną położyć sobie na ręce.
Chyba się nie da. Domyślam się, w jakim celu przyszła pielęgniarka w podstawówce. Robimy dzisiaj?
Możemy to zrobić. Ja nie chcę mieć takich dłoni jak Madonna, na pewno.
Ja też nie.
Oglądacie program Summer City w ESKA TV, hity na czasie. My już mamy dość tych wszystkich żylastych stóp i krzywych paznokci, więc może teraz chwilę wytchnienia, co?
My z Kasią bawimy się w Bułgarii, a dokładnie w Złotych Piaskach. Przyjechałyśmy tutaj razem z Biurem Usług Turystycznych BUT Kocham Wakacje. I to biuro także pod szyldem Party Zone organizuje najlepsze imprezowe wyjazdy.
A jeżeli chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć o tych wyjazdach albo zapisać się na jeden właśnie z nich, to zajrzyjcie na stronę internetową www.kochamwakacje.pl.
To już wszystko w dzisiejszym programie Summer City. My już szczerze mówiąc, Kasią, mamy dość tych wszystkich kompleksów gwiazd, że jedna ma celulit, a druga ma krzywe nogi.
Ktoś tam jeszcze ma za głęboki pępek.
Tak, tak właśnie.
O, nie, to jednak nie jest na nasze nerwy, dlatego musimy odpocząć, ale zapraszamy Was już jutro do obejrzenia kolejnego odcinka programu Summer City.
Mają.
Do zobaczenia o 10:00.
Pa!
Pa, pa!